Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie taki trochę nietypowy film, jak już widzicie pewnie po opisie, dlatego że popowiadam Wam trochę o książkach. Już dawno chciałam coś takiego zrobić, ale zastanawiałam się, jak ugryźć ten temat, dlatego że żeby Wam opowiedzieć o wszystkich moich ulubionych książkach, to musiałabym chyba nagrać ze 100 takich filmów i byłyby pewnie za długie, no i po co to tak tego słuchać? Więc pomyślałam, że podzielę je trochę na kategorie. A że teraz jest w sumie dobra okazja i pomyślałam, że nie będę robiła żadnego Get Ready With Me ani nic takiego na walentynki, ale opowiem Wam o moich ulubionych książkach o miłości. Tyle tylko, że to nie będą typowe książki o miłości, dlatego że ja książek o miłości za bardzo nie lubię. Nie lubię takich czytać. Dla mnie takie typowe romansidła, no nie, w ogóle mnie nie przekonują. Nawet jeżeli jest tam, wiecie, trochę erotyki jak w 50 twarzach Greya, jakoś nie potrafię przez to przebrnąć. To nie są książki dla mnie. Ja lubię książki o trudnej miłości, ja lubię książki, gdzie relacje między ludźmi są poddawane troszkę pod taką analizę, gdzie możemy sami wysnuć jakieś wnioski, gdzie widzimy, że ci ludzie mają złożone charaktery. To są książki, które ja lubię i może to, co Wam pokażę, jakoś Was nakieruje na typ książek, który ja lubię, jeżeli właśnie chodzi o taką tematykę. To nie są na pewno książki łatwe i to, znaczy to są książki takie, które możemy przeczytać i odłożyć i w ogóle się nie zastanawiać, ale to są książki, które wzbudziły we mnie emocje, dlatego że ja jak czytam książkę, i tak jest chyba ze wszystkim, jeżeli mi się coś podoba, to ja po prostu od razu emocjonuję się tym, ja od razu muszę o tym wszystkim powiedzieć, po prostu jakie to jest cudowne i dla mnie to jest wyznacznikiem dobrej książki. Jeżeli ja o tym opowiadam, jeżeli ja mówię, że coś mnie tak albo zaciekawiło, albo tak strasznie zirytowało, albo tak wkurzyło, że to takie głupie, albo że coś, to dla mnie to jest wyznacznik tego, że książka była dobra i że wzbudziła jakieś emocje, a nie, że po prostu ją przeczytałam, pamiętam, o no ładna, albo coś takiego. Więc wybrałam tutaj takie książki, które właśnie wzbudzają we mnie jakieś emocje, które do tej pory pamiętam i które sprawiają, że jest mi tak miło i tak myślę sobie, o to była dobra książka, to była dobra historia i dzięki temu na przykład polubiłam różnych pisarzy. Zaczęłam więcej czytać właśnie ich jakichś książek. No i zobaczycie sami, myślę, że no, jak Wam zacznę opowiadać, to zobaczycie. To nie są typowe książki o miłości, więc jeżeli ktoś szuka tutaj jakichś romansów, to na pewno nie znajdzie. <laughs> Ale jeżeli ktoś chce posłuchać po prostu o książkach, to ja trochę poopowiadam. Nie będzie tego dużo, dlatego że wybrałam kilka takich, które naprawdę mnie jakoś, tak wiecie, ujęły mnie za serce. Pewnie też o dużo książkach zapomniałam, też starałam się wybrać naprawdę te, które najbardziej dotykają tematu miłości, dlatego że no też są książki, w których tam się przewija, ale to nie jest główny motyw. Więc no tak, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie mam tutaj kilka takich, które, no to są książki naprawdę dla mnie bardzo ważne o tyle, że są naprawdę cudowne i to pod wieloma względami i zacznę od dwóch. Od dwóch po prostu cudownych książek i to są najpiękniejsze książki o miłości, jakie kiedykolwiek czytałam. I teraz nie wiem, co wy na to, dlatego że no dla każdego pewnie taka książka to coś innego, ale już pomijając ten fakt, bo wstęp jest bardzo długi, to będą dwie książki.
I jeden to Gabriel Garcia Marquez, Miłość w czasach zarazy. I drugi to Mario Vargas Llosa, Szelmostwa niegrzecznej dziewczynki. Zacznę od tego, bo to jest najpiękniejsza książka, jaką chyba kiedykolwiek czytałam. Po prostu polecam każdemu. Dlatego, że jeżeli ktoś czytał, to wie, że to jest książka o bardzo trudnej miłości. W ogóle Llosa pisze w tak specyficzny sposób. Ja w ogóle uwielbiam tego pisarza, ale to jest tak, że bierzemy te jego książki i pierwsze, ja wiem, 50-100 stron to jest, o Jezu, taka nuda, ale bez sensu. I nagle dzieje się coś takiego, że po prostu nie możemy się od tego oderwać i chcemy wiedzieć, co jest dalej. I w ogóle ta historia po prostu nieznajomej dziewczyny zbudowana jest tak pięknie i tak interesująco. Po prostu ja wiem, że już pomijam fakt tego, że historie, które wydarzają się czasem, wiecie, czy w filmach, czy w książkach są często takie, że no my tego nie przeżyjemy i może dzięki Bogu. Ale no, pomijając już to, cała historia jest tak pięknie zbudowana, jest tak interesująca, tak bardzo chcemy wiedzieć, co się wydarzyło, co się stało z tą dziewczyną, jak dalej potoczą się losy bohaterów, że to jest coś niesamowitego. Ja Wam nie będę opowiadała w ogóle treści raczej książek, dlatego że nie potrafię tego robić i pewnie powiedziałabym Wam, od końca bym zaczęła, w ogóle jak się kończy i w ogóle dlaczego tak jest. Dlatego postaram się tego nie robić. Opowiem Wam tylko, jakie emocje wzbudzały we mnie te książki. Może zainteresuje Was to właśnie, żeby sięgnąć po którąś z nich. To jest po prostu niesamowicie piękna historia dla mnie o miłości. Po prostu coś niesamowitego. Tutaj mamy głównego bohatera, który zakochuje się w kobiecie, w dziewczynce w zasadzie. I mamy takie jakby kilka etapów w życiu opisanych, gdzie ta kobieta znika z jego życia. Nagle pojawia się w takich dziwnych okolicznościach i znowu ta historia nabiera takiego tempa. Znowu chcemy wiedzieć po prostu jak najwięcej, co się wydarzyło. To jest też taka tajemnicza historia. Po prostu naprawdę, to jest książka, którą ja każdemu polecam i uważam, że warto. Jest po prostu przepiękna. Nawet jeżeli ktoś nie lubi książek o miłości, to wiecie, to tak nie jest naprawdę o miłości. To jest o pięknej relacji i to jest przede wszystkim bardzo dobrze napisana książka, więc no chociażby ze względu na to warto po nią sięgnąć, ale jest po prostu niesamowita i no tak jak mówię, ja ją każdemu polecam, więc tak, jeżeli ktoś czytał, to dajcie mi proszę znać, czy wy też ją tak uwielbiacie, bo ja po prostu uwielbiam tę książkę i tak, może już wystarczy o niej, chociaż ja bym tak mogła zachwycać się nią pewnie jeszcze długo i długo. I druga książka to jest właśnie Marquez i to jest Miłość w czasach zarazy. Ta książka też właśnie opowiada trochę taką historię, że mamy takie wątki czasowe, powiedzmy, że to się tak, ta historia się wlecze ileś tam lat i wracamy do niej po jakimś czasie jakby i dowiadujemy się właśnie różnych rzeczy. Bohater, również mężczyzna, jakby no, prowadzi swoje normalne życie i w trakcie tego życia po prostu pojawia się znowu jakaś kobieta i znowu miesza w tym życiu. Ale to wszystko jest też tak pięknie napisane. Marquez po prostu tak bajkowo pisze. Tu mamy takie magiczne te książki są po prostu. Zresztą on pisał chyba w realizmie magicznym taki nurt w pisarstwie, więc coś też bardzo pięknego. Po prostu piękna historia, bardzo pięknie opowiedziana. Mamy tutaj też takie, no takie magiczne po prostu to wszystko jest. Naprawdę warto, chociaż tak jak mówię, no to nie są takie łatwe książki. Bardzo często też tutaj opowiem Wam o książkach, gdzie ta miłość wcale nie jest tak, że się kończy happy endem. To nie jest po prostu komedia romantyczna, która tak się kończy, więc te książki bardzo często też kończą się tak trochę nijak, trochę tak, że no spodziewalibyśmy się, że nie wiem, zakończy się to wszystko ślubem i żyli długo i szczęśliwie, a tak nie jest i dlaczego? No ale właśnie mi się wydaje, że te książki bardziej do mnie przemawiają przez to, że właśnie to nie jest wszystko takie cukierkowe i tak nie wygląda życie i bardzo często właśnie te sytuacje też są takie pogmatwane. I to jest właśnie jedna też z tych książek, ale piękna. W zasadzie, no ta kończy się dobrze, <laughs> więc nie wszystkie się kończą źle, ale jednak, żeby do tego dojść, też potrzeba trochę czasu. Niesamowite. To jest w ogóle, jakby spojrzeć na bohaterów, oni są tak dobrze zbudowani po prostu, te emocje i to wszystko jest tak oddane, naprawdę, no po prostu to są dwie moje ulubione książki, ukochane i po prostu jeżeli chodzi o właśnie takie uczucia, powiedzmy, miłości, to polecam Wam te dwie, naprawdę są rewelacyjne. Jeżeli chodzi o Marqueza, to jeszcze 100 lat samotności, ale to nie jest też książka taka typowo o miłości, ale też przepiękna. Przepiękna, taka magiczna książka, ale spodziewam się, że wiele z Was ją czytało, bo to są takie książki, które raczej wszyscy mieli z nimi styczność jakąś. Jedną książką, jaką mogę Wam polecić z serii takich lekkich i trochę bardziej takich dotykających tylko tematu miłości w zasadzie i w tym kręgu odnoszących się, jest to książka Według niej, według niego, tylko nie pamiętam pisarza, to jest chyba Gary, no nie pamiętam, podlinkuję Wam na dole. W każdym razie to jest jedna z tych przyjemnych książek, którą bardzo dobrze się czyta, którą mamy ochotę jakby dowiedzieć się całej historii, dlatego że to jest taka lekka książka. Tam mamy wszystko w zasadzie wyjaśnione, ale jest tak fajnie opisane, dlatego że to jest historia pary, która się rozstaje i potem po jakimś czasie mają okazję, jakby muszą się skontaktować i jakby dogadać się w jakiejś sprawie. I nagle zaczyna się jakby cała ich relacja i zaczyna się też tak jakby analizowanie tego, co się wydarzyło wcześniej. Książka jest jeszcze o tyle fajnie napisana, dlatego że ona jest tak napisana, że z jednej strony mamy jakby historię od strony kobiety, a z drugiej strony ze strony tego mężczyzny. I śmieszne jest to właśnie, jak kobiety czasem coś mówią i mężczyźni to inaczej interpretują, jak mężczyźni coś mówią i my coś innego rozumiemy, więc no logiczne jest to, że po prostu chyba Nie możemy się dogadać normalnie, bo przecież każdy rozumie coś innego. To są właśnie takie fajne sytuacje, ale fajnie też właśnie przeczytać coś takiego z obydwu stron, jakby jak to śmiesznie czasem jest, jak to doprowadza do konfliktów, ale jak też ciężko się czasem dogadać i w zasadzie jak można naprawić pewne błędy, jak można, wiecie, po kilku latach albo po jakimś czasie po prostu dojść do tego, co jednak było ważne, co nie, czy dobre kroki się podjęło, czy nie. Także to jest jedna z tych takich lżejszych książek, które po prostu przeczytamy, wszystko wiemy i wszystko jest fajnie. I tak, to ona też mi się podobała, dlatego że, no właśnie mówię tak, to jest taka lekka książka. Kolejna książka, o której chcę Wam powiedzieć, to będzie Eric Emmanuel Schmitt, to jest Tektonika uczuć. Ja uważam, że Schmitt napisał naprawdę dużo, dużo, kilka naprawdę rewelacyjnych książek, które warto przeczytać, ale to są książki z jego wcześniejszej <laughs> twórczości, dlatego że teraz od kilku lat ostatnich po prostu te książki są, żeby nie mówić fatalne, ale nie warto po nie sięgać, po prostu no nie. A wcześniej było tak, że po prostu każda następna książka była po prostu rewelacyjna i jeżeli nie interesuje Was za bardzo taki temat, ale polecam Wam bardzo Kiedy byłem dziełem sztuki. Ale nieważne, dobra, nie o to chodziło. Chcę Wam powiedzieć o książkach o miłości. <laughs> Więc mamy tutaj Tektonikę uczuć, która jest dla mnie książką chyba najlepszą, jeżeli chodzi o analizę uczuć, relacji, rozmów między ludźmi, dlatego że ta książka jest napisana w formie takiego dramatu. Mamy tutaj podział na role. To jest coś niesamowitego, dlatego że dramaty zazwyczaj są krótkie, ale ta książka, ja Wam powiem, ona ma chyba 130 stron. Ona niesie ze sobą tyle emocji i tyle pytań, tyle jakby takiej analizy, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ludzie nie potrafią się ze sobą dogadać, dlaczego kiedy mówią jedno, myślą coś innego. Słuchajcie, to jest naprawdę niesamowite i podobna książka jest też w tym sensie napisana w taki sposób, to są Małe zbrodnie małżeńskie, to są w zasadzie dwie takie naprawdę dobre książki, które opisują właśnie sytuacje takie, że ja momentami po prostu nie rozumiałam, dlaczego ludzie nie potrafią się dogadać, dlaczego właśnie mówią jedno, a robią drugie, albo myślą jeszcze coś innego. I jakby to mnie naprawdę zastanawia i to jest niesamowite, jak dobrze Schmitt potrafił napisać po prostu i oddać te emocje i oddać to wszystko, co jest w ludziach, co jest między nimi, kiedy są jakieś emocje, kiedy, nie wiem, każdy chce coś ugrać, kiedy każdy chce, nie wiem, zmanipulować drugą osobę, kiedy chce być tą górą, wiecie. To też tutaj te książki pokazują w zasadzie, jak ludzie w zasadzie ciągle noszą maski i jak po prostu ciągle próbują, no po prostu coś ugrać, co jest dziwne, dlatego że no jeżeli chodzi o takie, wiecie, sferę uczuć i miłości, no to wydawałoby się, że to wszystko powinno być takie czyste i tam nie powinno być miejsca na żadne gierki, a jednak tak jest i po prostu te książki idealnie obrazują to, jak może dojść do konfliktów, jak może dojść do rozstania, mimo tego, że, nie wiem, osoby tego nie chcą, albo jak robią coś, czego nie chcą, a mimo to to robią i wydaje się, że są zaangażowani jakby w to. No po prostu książka niesamowita, także polecam Wam, bardzo szybko się czyta, ale To, jak analizuje po prostu, nawet to nie, to my sami musimy po prostu zanalizować to, jak, ale w ogóle to jest... Chyba nie za dużo Wam powiedziałam o tej książce, po prostu tak to jest, kiedy coś we mnie wzbudza jakieś emocje. I ta książka właśnie to robi. Po prostu dla mnie to jest niesamowite, jak można w dialogu napisać o wiele więcej niż jest napisane na tych kartach. O, to Wam chciałam powiedzieć. Także warto, jeżeli ktoś jest zainteresowany, jeżeli lubicie Schmitta, nie sięgaliście jeszcze po to, to uważam, że to jest bardzo dobra analiza rozmów i relacji między ludźmi. I tutaj mam jeszcze trzy książki, nie wiem od czego zacząć, bo wszystkie są rewelacyjne. Opowiem Wam o mojej chyba jednej z ulubionych książek i to jest Nieznośna lekkość bytu Milana Kundery. Ja uwielbiam wszystkie książki Kundery. To była pierwsza, od której zaczęłam. Pewnie też wiele osób ją zna, dlatego że chyba każdy zna tę książkę, ale dla mnie jest niesamowita. Kundera po prostu potrafi pisać. I ja wiem, że to nie jest typowa książka o miłości, dlatego że mamy tutaj wiele innych wątków, równie ważnych i Kundera potrafi pisać w tak niesamowity sposób, że mamy tutaj piękne takie odniesienia do Pragi. Jeżeli ktoś lubi, interesował się życiem Kundery, to wie, że tutaj jest też wiele odniesień jakby do jego życia, do jego biografii, jakby sytuacji z jego życia osobistego. Relacje między ludźmi są po prostu niesamowicie opisane i coś, co w tych książkach najbardziej lubię, to to, że mam wrażenie, że to jest prawda. Tylko że taka bardzo brzydka prawda o ludziach. Trochę o tym, jak tak naprawdę jesteśmy źli, albo jak postępujemy bardzo w egoistyczny sposób, jak myślimy tylko o sobie i myślimy po prostu o własnym interesie tylko i nie obchodzi nas za bardzo to, co będzie, nie zastanawiamy się nad tym. I Kundera po prostu w idealny sposób to opisuje, gdzie mamy tutaj głównego bohatera. Ja Wam nie będę opowiadała historii, bo to jest tak złożona historia po prostu i jest tak piękna, że uważam po prostu kolejny raz, że warto to przeczytać. Ale to nie jest piękna historia, tak jak mówię o miłości, dlatego że tutaj mamy, wiecie, małżeństwo, mamy zdrady, mamy mężczyznę, który jest egoistą, który jest bardzo skoncentrowany na sobie, który nie szanuje może do końca kobiet, które właśnie tak trochę mówi jedno, robi drugie i tak się trochę to nie składa, ale książka jest po prostu przepiękna i dla mnie jest bardzo dobra właśnie o tą szczerość i o tą prawdę, którą tutaj mamy. Ja wiem, że nie wiem, no pewnie nie wszyscy lubią czytać książki takie, które są, nie wiem, smutne albo które są takie dobijające, że o Jezus, no i co, i na świecie dzieje się źle i jeszcze w tych książkach dzieje się źle i wszyscy są źli i w ogóle generalnie na nikogo nie można liczyć i nikomu nie można wierzyć. Ale takie książki też warto przeczytać. Oglądamy też głupie filmy, więc możemy przeczytać też mądre książki. Ja Was naprawdę zachęcam. Ja na przykład bardzo polubiłam Pragę, kiedy zaczęłam wgłębiać się jakby w historię właśnie Kundery i czytałam wiele innych jego książek, to dla mnie z nich bije właśnie taka prawda i no tutaj mam po prostu obraz tego, jacy są ludzie. Oczywiście nie każdy taki jest, tak? Nie wszyscy i możemy się spodziewać czasem dobrych rzeczy, ale to jest tak, że no, spodziewamy się czasem dobrych, <laughs> potem spotykają nas złe ze strony właśnie tych samych ludzi. Także no, to jest po prostu prawda i życie, ale przepiękna historia.
Właśnie o relacjach głównie i o tym, jacy są ludzie po prostu. No i trochę o miłości, skoro już jesteśmy w tym temacie. Dobra, teraz przejdziemy do fajnej książki. Tu będzie trochę więcej o miłości. Na południe od granicy, na zachód od słońca. I to jest Murakami. Pewnie wiele z Was czytało Norwegian Wood i może im Wam się podobało, może uważacie, że to jest przepiękna książka o miłości. Na mnie nie zrobiła generalnie wrażenia. Na mnie ta książka zrobiła wrażenie, dlatego że kiedy ja ją przeczytałam, ja po prostu byłam tak zdenerwowana. Słuchajcie, nie wiem, czytaliście ją, dajcie znać, czy czytaliście, dlatego że to jest książka, która opowiada historię chłopca, który poznaje dziewczynę, potem ta dziewczyna pojawia się też później, jak on już jest starszy. Ale Murakami pisze w taki sposób, że mnie to strasznie irytuje, ale przez to, że mnie to tak irytuje, to mnie to do niego ciągnie. Dlatego, że on tutaj nie mówi wszystkiego i nie mówi tego, co byśmy bardzo chcieli wiedzieć. I jeszcze więcej, nie mówi tego, co sam napisał, że powie później. To mnie najbardziej zdenerwowało. Wiecie, to jest taka jedna historia, gdzie on cały czas po prostu odwleka to i mówi, znaczy bohaterka mówi, że powie tam bohaterowi to tam później, później, wtedy, kiedy coś tam, coś tam. Oczywiście to się nigdy nie wydarza i my się nigdy nie dowiadujemy generalnie, co się wydarzyło. Więc ja po prostu byłam zdenerwowana, bo przecież miałam się dowiedzieć, tak? No i się nie dowiedziałam. Ale bardzo ładna historia właśnie o tym, jak ludzie o sobie pamiętają, o tym w zasadzie jak takie przyjaźnie z dzieciństwa na przykład, jakie one wywierają na nas wpływ, jakie to są emocje, jak potem, kiedy, wiecie, odnajdujemy na przykład tych ludzi, jak jednak coś łączy ich, jakie to jest właśnie fajne i przyjemne, ale właśnie Murakami pisze w taki sposób bardzo charakterystyczny, ale nie każdy pewnie to lubi. Ja na przykład się bardzo zdenerwowałam, ale uważam, że książka jest po prostu genialna. Przez to też właśnie ile emocji w niej jest i jakie w nas to wzbudza emocje, dlatego że no chcemy, żeby oni się w końcu zeszli, prawda? Chcemy, żeby oni w końcu byli razem i byli szczęśliwi i chcemy wiedzieć, co się tam wydarzyło. No a wiecie, nie zawsze też tak bywa, także bardzo dobra książka Murakamiego. Ostatnia książka, jakiej Wam opowiem, to jest Coraz dalej od miłości Bernard Schlink. To jest pisarz, który napisał Lektora. No ale dla mnie Lektor nie był wybitnym dziełem sztuki może. Dla mnie ta książka jest o wiele lepsza. I ta książka jest książką, która wzbudziła we mnie ogromne emocje. I pewnie dlatego, że jest jedną z tych książek, która po prostu jest prawdziwa. I tak sobie właśnie pomyślałam, że szkoda w sumie, że Wam nie opowiadam o takich książkach. Może Wam powinnam o Jane Austen poopowiadać po prostu. Tam przecież miłość na każdej stronie. No nie wiem, no ale ja takich książek nie czytam, więc starałam się wybrać książki, które najbardziej odpowiadają temu tematowi i najbardziej mówią o miłości i one mówią. Tyle tylko, że niestety w taki sposób mam moim zdaniem bardzo prawdziwy i możecie się ze mną zgadzać lub nie, ale ja uważam, że wiecie, może być w życiu dobrze i spotyka się dobrych ludzi, ale spotyka się też tych złych i spotyka się też, wiecie, jesteśmy czasem postawieni w takich różnych sytuacjach, gdzie na pewno wiele razy też się zastanawiamy w ogóle, dlaczego ludzie tak się zachowują i dlaczego są czasami tacy obłudni i dlaczego mówią jedno właśnie, robią drugie.
No ale tak czasem bywa. I tak samo właśnie jest, mam wrażenie, w relacjach i w miłości. I dlatego właśnie wybieram takie książki, dlatego że one nie są po prostu, wiecie, o księżniczkach i tam nie wiadomo czym, tylko po prostu są dobrymi książkami, które opowiadają o życiu, o prawdzie, o relacjach między ludźmi i między innymi też o miłości, dlatego że to też się pojawia, ale opisują też sytuacje, gdzie co się dzieje, kiedy ta miłość się kończy, co się dzieje, kiedy, nie wiem, ludzie są znudzeni, albo kiedy popadają w rutynę, albo kiedy po prostu, nie wiem, coś się zmienia i już nie pasują do tej drugiej osoby. Różne sytuacje. Dlatego ja właśnie polecam Wam takie książki, bo takie najbardziej lubię. I Schlink dla mnie pisze właśnie w taki sposób bardzo prawdziwy. To są bardzo dobrze oddane takie historie. Tu jest kilka historii, bo to są opowiadania. Każde jest inne, każde dotyka jakby trochę innego tematu, ale w każdym przewija się miłość na różne sposoby. I to tylko pokazuje, ta książka, no to jest niestety smutna książka, ale ona pokazuje właśnie, jak ludzie właśnie oddalają się tak naprawdę od tej miłości, jak sami komplikujemy czasem życie, jak właśnie to sami nie potrafimy się dogadać, sami nie potrafimy dojść do ładu z samym sobą i oczekujemy, nie wiem, od innych na przykład, że coś zrobią albo pomogą nam, albo nie wiadomo co. A tutaj po prostu chodzi o to, że ludzie nie potrafią się czasem dogadać i po prostu, no wiecie, różne sytuacje wychodzą. Także to jest po prostu historia, to są historie bardzo prawdziwe dla mnie. I ja nie wiem, na czym skończyłam, bo mi ucięło. W każdym razie, <laughs> jeżeli lubicie takie historie prawdziwe, to ja naprawdę uważam, że warto, bo Schlink pisze w rewelacyjny sposób, potrafi bardzo dobrze oddać emocje i taką dogłębną analizę prowadzi jakby bohaterów, pokazując nam ich myślenie i to w zasadzie pokazuje to, jak każdy człowiek myśli inaczej i każdy ma swoje inne cele i chce czegoś innego i po prostu zachowuje się w inny sposób. Nie zawsze nam się to podoba, ale po prostu każdy myśli o sobie i tyle. Także to jest ostatnia książka, którą mogę Wam polecić. I wiem, że to nie były książki typowe o miłości, ale tak jak mówię, no ja typowych romansów nie czytam. Także było mi ciężko wybrać coś po prostu, co będzie takie piękne i kolorowe, ale może wy znacie coś takiego, może, nie wiem, coś mi się odmieni i może nie trafiłam jeszcze na jakąś dobrą książkę, wiecie. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was i że pokazałam Wam kilka pozycji, może których nie znałyście, może... Chociaż ja myślę, że to są książki raczej znane, także warto po nie sięgnąć, jeżeli ich nie znałyście. Jeżeli macie coś fajnego do polecenia, jeżeli nawet to są romanse, ale jeżeli naprawdę są fajne i dobrze napisane, także możecie dać mi znać. Ja naprawdę chętnie, chętnie dowiem się, co jest Waszą ulubioną książką o miłości, co jest dla Was właśnie takim wyznacznikiem i co jest taką, taką piękną historią, wiecie. Bo dla mnie chyba najpiękniejszą historią, po prostu książką, która wygrywa wszystko, to są Szelmostwa niegrzecznej dziewczynki i I będę zawsze polecała tę książkę, bo jest po prostu niesamowita, tak samo jak wszystkie książki Llosy. Też polecam. I tak, mam nadzieję, że już wszystko powiedziałam. Mam nadzieję, że się trochę wytłumaczyłam z tego, że to nie są książki typowo o miłości, ale też są ładne i też są piękne i bardzo, bardzo dobrze napisane i warto je przeczytać. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, czekam, aż polecicie mi coś fajnego i mam nadzieję, że taki film jeszcze kiedyś się pojawi, może w innej tematyce już. Właśnie tak to wygląda. Tak to wygląda u mnie, że jak książka wzbudza we mnie emocje, to po prostu wzbudza emocje, ja cała nią po prostu żyję, że ojej, i to są takie emocje, których nie do końca potrafię wyrazić, bo tego po prostu jest tyle i nie lubię opowiadać o treści książki, dlatego że no, treść nie oddaje też tego, co się po prostu dzieje i w głowie czytelnika i wiecie, w całej historii. Także no, bez sensu opowiadać, ale no są książki, które po prostu tak nas emocjonują, a są książki, które mniej. Także no. Ale myślę, że jeszcze kiedyś Wam opowiadam o jakiejś, dlatego że ja bardzo lubię czytać i sprawia mi to przyjemność, także jeżeli będę miała czym się z wami podzielić, to mam nadzieję, że takie filmy będą się pojawiały co jakiś czas. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Czekam na polecenie jakichś romansideł. No i do zobaczenia do następnych filmów. Pa!